Można naprawdę poznać osobę, z którą dzieli się życie, dom i najskrytsze marzenia? Czy lata spędzone razem, tysiące wspólnych poranków i wieczorów są gwarancją, że wiemy o niej wszystko? Krystyna była przekonana, że zna swojego męża Marka na wylot. Znała jego ulubiony smak herbaty, sposób, w jaki marszczył czoło, gdy się nad czymś zastanawiał, i melodię, którą nucił pod nosem podczas golenia. Byli małżeństwem od 10 lat, zwyczajną, kochającą się parą w szarej rzeczywistości Polski lat 80. Ich życie, jak życie milionów innych, toczyło się w rytmie wyznaczanym przez pracę, kolejki w sklepach i małe, rodzinne radości. Mieszkali w nowym bloku na warszawskim Ursynowie, w dwupokojowym mieszkaniu, którego sercem była kuchnia pachnąca drożdżowym ciastem i kompotem. Na meblościance w dużym pokoju stały zdjęcia, ich ślubne, fotografia małej Agnieszki w beciku, wakacje nad Bałtykiem. Każdy przedmiot w tym mieszkaniu opowiadał historię ich wspólnego życia. Historię, która wydawała się prosta, przewidywalna i bezpieczna. Aż do pewnego czerwcowego dnia 1985 roku. Dnia, który miał być początkiem radosnej, rodzinnej podróży, a stał się początkiem niezrozumiałej tragedii, która rzuciła cień na całe jej przyszłe życie. Tego dnia Krystyna miała stracić wszystko, co znała i kochała, w miejscu tak prozaicznym jak przedział pociągu relacji Warszawa-Wrocław. I przez następne 30 lat miała zadawać sobie jedno pytanie. Co tak naprawdę wydarzyło się w pociągu, który wiózł ich ku przyszłości, a który porwał jej męża w otchłań tajemnicy? Poranek zapowiadał się zwyczajnie. Słońce nieśmiało przedzierało się przez zasłony, rzucając smugi światła na dywan. W powietrzu unosił się zapach kawy parzonej po turecku, którą Marek uwielbiał. Krystyna krzątała się po kuchni, przygotowując kanapki na drogę. Chleb, masło, kilka plasterków szynki zdobytej cudem po wystaniu w długiej kolejce, zielony ogórek. Proste rzeczy, które w tamtych czasach smakowały jak największy luksus. Pięcioletnia Agnieszka, podekscytowana perspektywą podróży pociągiem, biegała po mieszkaniu w swojej ulubionej sukience w groszki, ciągnąc za sobą pluszowego misia. Jechali do Wrocławia do siostry Krystyny na imieniny jej męża. Taka podróż była wydarzeniem, ucieczką od codzienności, od pustych półek i wszechobecnej szarości. Marek tego ranka był jakiś inny, cichszy niż zwykle. Krystyna zauważyła to, ale zrzuciła na karb zmęczenia. Pracował ostatnio bardzo dużo w państwowych zakładach jako inżynier. Skarżył się na napiętą atmosferę, na nowe zarządzenia, na ciągły stres. Po prostu potrzebuje odpoczynku, pomyślała, podając mu kubek z gorącą kawą. Uśmiechnął się do niej, ale jego uśmiech nie sięgał oczu. Było w nich coś nieuchwytnego, jakiś rodzaj napięcia, którego nie potrafiła nazwać. Kiedy Agnieszka podbiegła do niego i objęła go za nogi, przytulił ją mocniej niż zwykle, jakby chciał zapamiętać tę chwilę na zawsze. Pocałował ją w czubek głowy, a potem spojrzał na Krystynę wzrokiem, który po latach będzie do niej wracał w bezsenne noce. Była w nim miłość, ale też coś na kształt pożegnania. Wtedy jednak nie zwróciła na to szczególnej uwagi. Byli przecież zajęci pakowaniem ostatnich drobiazgów, sprawdzaniem biletów i pilnowaniem, by Agnieszka nie wybrudziła sukienki przed wyjściem z domu. Droga na dworzec centralny ich małym, wysłużonym Fiatem 126P była jak podróż przez Polskę w pigułce. Mijali szare bloki, puste witryny sklepowe i ludzi z siatkami spieszących w sobie tylko znanym kierunku. Na samym dworcu panował zgiełk. Tłum ludzi, zapowiedzi spikera odbijające się echem od betonowych ścian, charakterystyczny zapach pociągów, mieszanina smaru, węgla i czegoś nieokreślonego, co Krystyna zawsze kojarzyła z podróżą. Znaleźli swój pociąg, a potem przedział. Był typowy dla tamtych lat. 8 miejsc, siedzenia pokryte skajem, mały stoliczek pod oknem i siatkowe półki na bagaż. Oprócz nich w przedziale siedziała starsza pani w berecie, drzemiąca z robótką na kolanach, oraz młody żołnierz, który z fascynacją wpatrywał się w widoki za oknem. Pociąg ruszył punktualnie. Rytmiczny stukot kół o szyny działał usypiająco. Agnieszka szybko znudziła się patrzeniem przez okno i zaczęła bawić się misiem, opowiadając mu szeptem jakieś historie. Krystyna wyjęła książkę, ale nie mogła się skupić. Obserwowała Marka. Siedział naprzeciwko, wpatrzony w przesuwający się za oknem krajobraz mazowieckich pól i lasów. Jego twarz była jak kamienna maska. Nie odzywał się, tylko od czasu do czasu spoglądał nerwowo na zegarek. W pewnym momencie, gdzieś za Skierniewicami, pociąg gwałtownie zwolnił i zatrzymał się w szczerym polu. To się zdarzało. Awarie, przepuszczanie innych składów. Nikt w przedziale nie zwrócił na to szczególnej uwagi. Starsza pani spała dalej, żołnierz zaczął czytać gazetę. To właśnie wtedy Marek wstał.
Pójdę do Warsu po herbatę, powiedział cicho, ledwo słyszalnie. Chcecie coś? Krystyna pokręciła głową. Może soczek dla małej? Zapytał jeszcze. Dobrze, poproszę, odpowiedziała, uśmiechając się do niego. Nachylił się i pocałował ją w czoło. Krótki, przelotny pocałunek. Potem pogłaskał śpiącą już Agnieszkę po włosach i wyszedł z przedziału, zamykając za sobą przesuwne drzwi. Krystyna patrzyła za nim, jak jego sylwetka znika w wąskim korytarzu. To był ostatni raz, kiedy go widziała. Minęło 10 minut, potem 20. Pociąg wciąż stał. Krystyna zaczęła się niepokoić. Kolejki w Warsie bywały długie, ale nie aż tak. Po 30 minutach jej niepokój zamienił się w lęk. Pociąg szarpnął i powoli ruszył, a Marka wciąż nie było. Może spotkał kogoś znajomego, może zagadał się w korytarzu. Próbowała racjonalizować, ale w jej żołądku zaciskała się lodowata obręcz strachu. Zostawiła śpiącą Agnieszkę pod opieką współpasażerki, która właśnie się obudziła, i wyszła na korytarz. Przeszła przez kilka wagonów, przeciskając się między ludźmi stojącymi w przejściu. Dotarła do wagonu restauracyjnego. Zgiełk, dym papierosowy, kilka osób czekających przy ladzie, ale Marka tam nie było. Zapytała kelnerkę, opisała go. Kobieta wzruszyła ramionami. Dużo ludzi się tu przewija, proszę pani. Krystyna poczuła, jak serce podchodzi jej do gardła. Wróciła do swojego wagonu, sprawdzając po drodze każdą toaletę. Wszystkie były puste. Zaczęła biec. Jej oddech stawał się krótki i spazmatyczny. Przeszła cały skład, od lokomotywy aż do ostatniego wagonu. Zaglądała do każdego przedziału, przepraszając i tłumacząc, że szuka męża. Ludzie patrzyli na nią ze współczuciem, inni z irytacją. Nikt go nie widział. Wróciła do swojego przedziału kompletnie rozbita. Pociąg nabierał prędkości, a z każdą minutą, z każdym kilometrem oddalała się od miejsca, w którym Marek zniknął. Jej umysł pracował na najwyższych obrotach, próbując znaleźć jakiekolwiek logiczne wytłumaczenie. Może wysiadł, kiedy pociąg stał, ale po co? I dlaczego nic nie powiedział? Zostawił ją i małe dziecko w środku podróży? To było nie do pomyślenia, to nie był Marek, którego znała.
Jej Marek nigdy by czegoś takiego nie zrobił. Znalazła kierownika pociągu. Starszy, wąsaty mężczyzna w kolejarskim mundurze wysłuchał jej z powagą, ale i z pewną rezygnacją. Proszę pani, takie rzeczy się zdarzają. Może wysiadł na chwilę i pociąg mu odjechał. Pojawi się na następnej stacji. Ale w jego głosie nie było przekonania. Obiecał, że powiadomi milicję obywatelską na stacji docelowej we Wrocławiu. Dla Krystyny były to tylko puste słowa. Świat, który znała, właśnie rozpadał się na kawałki, a ona mogła tylko bezradnie patrzeć, jak krajobraz za oknem mknie coraz szybciej. Gdy pociąg wtoczył się na dworzec główny we Wrocławiu, Krystyna czuła się jak w transie. Obudziła Agnieszkę, która zaspana pytała, gdzie jest tatuś. Tatuś zaraz przyjdzie, kochanie, skłamała, a kłamstwo to paliło ją w gardle jak trucizna. Z pomocą życzliwego żołnierza wysiadła z pociągu, taszcząc walizki i trzymając mocno za rękę córkę. Peron był pełen ludzi witających i żegnających się, rodziny, śmiech, uściski, a ona stała pośrodku tego wszystkiego kompletnie sama. Czekała na nią siostra z mężem. Kiedy zobaczyli jej twarz, ich radosne uśmiechy zgasły. Krysiu, co się stało? Gdzie Marek? Zapytała siostra. I wtedy Krystyna pękła, opowiedziała im wszystko, chaotycznie, przez łzy. Historię tak absurdalną, że brzmiała jak fragment kiepskiego filmu. Mąż wyszedł po herbatę i zniknął. Po prostu wyparował. Na posterunku milicji obywatelskiej potraktowano ją z rutynową obojętnością. Młody funkcjonariusz spisał protokół, ziewając co jakiś czas. Zadawał standardowe pytania. Czy mąż miał wrogów? Długi? Czy się ostatnio kłóciliście? Może miał kochankę? Każde pytanie było jak cios. Krystyna zaprzeczała. Tłumaczyła, że byli szczęśliwym małżeństwem. Funkcjonariusz patrzył na nią z niedowierzaniem. Dla niego była prawdopodobnie kolejną porzuconą żoną, która nie chce przyjąć prawdy do wiadomości. Przyjmiemy zgłoszenie. Jak coś będziemy wiedzieć, damy znać, powiedział na odchodne. Krystyna wiedziała, że to oznacza, że nie zrobią nic. Dla nich Marek był tylko kolejnym numerem w statystykach. Powrót do Warszawy po kilku dniach był koszmarem. Musiała wrócić tym samym pociągiem. Każdy stukot kół, każdy mijany krajobraz przypominał jej o tym, co się stało. Weszła do pustego mieszkania, które jeszcze kilka dni temu tętniło życiem. Teraz panowała w nim grobowa cisza.
Zapach jego kawy wciąż unosił się w powietrzu. Jego kapcie stały przy łóżku. Na wieszaku w przedpokoju wisiała jego kurtka. Wszystko było na swoim miejscu, tylko jego nie było. Zaczęły się dni, tygodnie, a potem miesiące czekania. Każde pukanie do drzwi, każdy telefon sprawiał, że jej serce zamierało w nadziei. Ale to zawsze był listonosz z rachunkami albo sąsiadka pożyczyć cukru. Chodziła na milicję, pytała, prosiła, zbywano ją, mówiono, że poszukiwania trwają, ale bez rezultatów. Czuła, że uderza głową w mur. Zaczęła własne amatorskie śledztwo. Przeglądała jego rzeczy, szukając jakiejkolwiek wskazówki, czegokolwiek, co mogłoby wyjaśnić jego zniknięcie. Znalazła jego dokumenty, portfel z niewielką ilością gotówki, który zostawił w domu. Nie wyglądało to na zaplanowaną ucieczkę. Kto ucieka bez pieniędzy i dokumentów? Sąsiedzi zaczęli szeptać. Jedni współczuli, inni patrzyli z podejrzliwością. Pewnie uciekł na zachód, mówili jedni. Znalazł sobie inną, twierdzili drudzy. Krystyna musiała mierzyć się nie tylko z własnym bólem, ale i z osądami otoczenia. Była teraz samotną matką w kraju, w którym samotna matka była anomalią. Musiała być silna dla Agnieszki. Córka coraz częściej pytała o tatę. Krystyna wymyślała historię, że tata wyjechał do bardzo dalekiej pracy, że buduje mosty w innym kraju. Kłamała, by chronić swoje dziecko, a każde kłamstwo było jak kolec w jej sercu. Mijały lata. Szarość lat 80. ustąpiła miejsca chaotycznej, kolorowej wolności lat 90. Polska się zmieniała, ale w życiu Krystyny czas się zatrzymał. Wciąż mieszkała w tym samym mieszkaniu, spała w tym samym łóżku, patrzyła na te same zdjęcia na meblościance. Twarz Marka na fotografii ślubnej powoli żółkła, ale w jej pamięci pozostawał wciąż ten sam. Młody, uśmiechnięty mężczyzna, który wyszedł po herbatę i nigdy nie wrócił. Krystyna nauczyła się żyć z tą pustką. Pracowała jako pielęgniarka. Wychowywała córkę, która rosła na mądrą i wrażliwą dziewczynę. Agnieszka w końcu przestała pytać. Zrozumiała, że temat ojca jest dla matki zbyt bolesny. Czasem tylko w chwilach zadumy Krystyna widziała w oczach córki to samo nieme pytanie, które sama zadawała sobie od lat. Pewnego wieczoru, porządkując stare dokumenty, natrafiła na coś, co przeoczyła lata temu. W jednej z książek Marka, technicznej publikacji o wytrzymałości materiałów, znalazła mały, zagięty skrawek gazety. Był to wycinek z Głosu Robotniczego czy łódzkiej gazety. Zawierał krótką notatkę o naborze do pracy w jakichś zakładach mechanicznych w Łodzi. Na marginesie drobnym pismem Marka zapisany był numer telefonu i jedno słowo: sprawdzić. Krystyna zamarła. Łódź. Pociąg do Wrocławia przejeżdżał przez stację w Koluszkach, duży węzeł kolejowy niedaleko Łodzi. Czy to możliwe, że wysiadł właśnie tam? Z drżącymi rękami wykręciła zapisany numer. Po drugiej stronie usłyszała sygnał oznaczający, że numer jest nieaktywny. Minęło przecież tyle lat, ale to był pierwszy konkretny trop od dnia zniknięcia. Skrawek papieru, który mógł być kluczem do tajemnicy, ale równie dobrze mógł być nic nieznaczącym zapiskiem. Mimo to w sercu Krystyny na nowo zapłonęła iskierka nadziei. A może nie nadziei, a potrzeby zrozumienia. Musiała wiedzieć. Ta niepewność zżerała ją od środka przez połowę życia. Postanowiła, że kiedyś, gdy nadarzy się okazja, pojedzie do Łodzi. Historie takie jak Krystyny przypominają, że siła ludzkiego ducha jest niezłomna, a wola poznania prawdy potrafi przetrwać dekady. Wiele kobiet z jej pokolenia musiało zmierzyć się z niewyobrażalnymi trudnościami, budując życie na nowo na zgliszczach przeszłości. Jeśli zgadzasz się, że takie opowieści o cichej odwadze zasługują na uwagę, zostaw polubienie pod tym filmem. To pomoże nam dotrzeć do większej liczby osób i opowiadać kolejne historie, które nie powinny zostać zapomniane. Mijały kolejne lata. Agnieszka dorosła, skończyła studia, wyszła za mąż i sama została matką. Krystyna, teraz już babcia, znalazła nową radość w opiece nad wnukiem, małym Tomkiem. Tajemnica zniknięcia Marka zblakła, stała się częścią rodzinnej mitologii, bolesną, ale odległą historią. Czasem, patrząc na swoją córkę i wnuka, Krystyna zastanawiała się, jakim dziadkiem byłby Marek. Czy byłby dumny z Agnieszki? Czy bawiłby się z Tomkiem, budując z klocków tak, jak kiedyś budował z ich córką? Te myśli przynosiły falę smutku, Ale już nie tego paraliżującego bólu, co kiedyś. Była to raczej melancholijna zaduma nad życiem, które mogło być, a którego nie było. Wycinek z gazety z numerem telefonu do Łodzi wciąż leżał schowany w pudełku z pamiątkami. Krystyna nigdy tam nie pojechała. Czego miałaby szukać? Firmy, która prawdopodobnie już nie istniała, ludzi, którzy nic nie pamiętali? Z wiekiem straciła energię do walki z wiatrakami. Pogodziła się z tym, że nigdy nie pozna prawdy. Przełom nastąpił w 2015 roku, dokładnie 30 lat po zniknięciu Marka. Było to zwykłe, sobotnie popołudnie. Krystyna siedziała w fotelu, przeglądając gazetę, a Agnieszka z mężem i Tomkiem oglądali coś w telewizji. Tomek, jak wielu chłopców w jego wieku, miał obsesję na punkcie piłki nożnej. Oglądali retransmisję jakiegoś młodzieżowego turnieju piłkarskiego, który odbywał się w Łodzi. Krystyna nie zwracała na to uwagi, dźwięk telewizora był tylko tłem dla jej myśli. Nagle usłyszała zduszony okrzyk Agnieszki. Mamo, chodź tu, szybko. W jej głosie było coś dziwnego. Mieszanina szoku i niedowierzania. Krystyna podniosła wzrok z nad gazety. Agnieszka stała przed telewizorem blada jak ściana i wskazywała palcem na ekran. Mamo, spójrz. Krystyna wstała i podeszła bliżej. Na ekranie kamera pokazywała ławkę trenerską jednej z drużyn. Siedział na niej mężczyzna po sześćdziesiątce. Siwe, przerzedzone włosy, twarz poorana zmarszczkami, trochę cięższy niż go zapamiętała. Ale to były jego oczy, te same, lekko zamyślone oczy. Ten sam sposób, w jaki przechylał głowę, słuchając kogoś, i ten charakterystyczny gest, pocieranie kciukiem wskazującego palca, kiedy był zdenerwowany. Krystyna robiła to samo. Serce Krystyny zatrzymało się na ułamek sekundy, a potem zaczęło bić jak oszalałe. Świat zawirował jej przed oczami. Musiała oprzeć się o fotel, żeby nie upaść. Na pasku informacyjnym na dole ekranu widniał napis: Piotr Nowicki, trener drużyny juniorów Włókniarz Łódź. Piotr Nowicki. To nie było jego imię, ale to była jego twarz. To niemożliwe, wyszeptała. Agnieszka cofnęła nagranie. Obejrzały tę scenę jeszcze raz. I jeszcze raz. Zbliżenie na twarz trenera trwało tylko kilka sekund, ale dla nich były to wieki. Nie było żadnych wątpliwości. To był Marek. Starszy o 30 lat, zmieniony przez czas, ale to bezsprzecznie był on.
Mężczyzna, który zniknął w pociągu, był teraz trenerem piłki nożnej w Łodzi. Żył. Miał inne imię, inne życie. Szok powoli ustępował miejsca fali emocji, których Krystyna nie czuła od dawna. Gniew, żal, zdrada, ale też ciekawość. Dlaczego? Dlaczego to zrobił? Dlaczego porzucił je w tak okrutny sposób, by zacząć nowe życie pod zmienionym nazwiskiem? Pytanie, które dręczyło ją przez 30 lat, wróciło z całą mocą, domagając się odpowiedzi. Agnieszka, choć sama wstrząśnięta, zareagowała bardziej pragmatycznie. Musimy tam jechać, powiedziała stanowczo. Mamo, musimy z nim porozmawiać. Zasługujemy na wyjaśnienia. Krystyna wahała się. Bała się tej konfrontacji. Bała się prawdy, jakakolwiek by ona nie była. Co jeśli on jej nie pozna? Co jeśli wyprze się wszystkiego, a co gorsza, co jeśli przyzna, że po prostu je porzucił, bo ich nie kochał? Czy będzie w stanie to znieść? Ale patrząc na zdeterminowaną twarz córki, wiedziała, że nie ma wyboru. Agnieszka miała prawo poznać swojego ojca, a ona sama, po tylu latach życia w cieniu tajemnicy, musiała w końcu zamknąć ten rozdział. Dobrze, powiedziała cicho, a jej głos drżał. Pojedziemy do Łodzi. Podróż do Łodzi, którą odbyły kilka dni później, była surrealistycznym doświadczeniem. Jechały nowoczesnym pociągiem Intercity, zupełnie innym niż ten, którym Krystyna podróżowała 30 lat temu. Świat za oknem też był inny. Nowe autostrady, kolorowe billboardy, zadbane stacje kolejowe. Polska przeszła ogromną transformację. Ale dla Krystyny ta podróż była jak powrót do przeszłości, do tego samego strachu i niepewności, które czuła tamtego czerwcowego dnia. W Łodzi bez trudu znalazły mały stadion klubu Włókniarz. Było późne popołudnie, akurat trwał trening drużyny juniorów. Z daleka, z zasiadki ogrodzenia, obserwowały boisko i zobaczyły go. Stał przy linii bocznej, ubrany w dres, wydawał polecenia młodym piłkarzom. Jego głos, choć starszy i bardziej ochrypły, był wciąż rozpoznawalny. Krystyna poczuła, jak nogi się pod nią uginają. To wszystko działo się naprawdę. Obserwowały go przez dłuższą chwilę. W pewnym momencie do stadionu podjechała kobieta w podobnym wieku, może trochę młodsza. Pomachała do niego, a on jej odmachał. Potem podbiegł do nich nastoletni chłopak, najwyraźniej ich syn, który również grał w tej drużynie.
Patrzyli, jak cała trójka rozmawia, śmieje się. Miał nową rodzinę, nową żonę, syna. Ten widok był dla Krystyny jak cios prosto w serce. Całe jej wyobrażenie o tym, co mogło się stać, że miał wypadek, stracił pamięć, że został do czegoś zmuszony, wszystko to runęło w jednej chwili. Została tylko brutalna, bolesna prawda. On je zostawił. Z własnej, nieprzymuszonej woli. Agnieszka, widząc ból na twarzy matki, chwyciła ją za rękę. Mamo, musimy to zrobić. Teraz. Zebrały w sobie całą odwagę i ruszyły w stronę wejścia na stadion. Poczekały, aż trening się skończy. Zawodnicy rozchodzili się do szatni. On, Piotr Nowicki, czyli Marek, rozmawiał jeszcze z kilkoma rodzicami. Krystyna stała z boku, ukryta za filarem, niezdolna do wykonania kroku. To Agnieszka podeszła do niego pierwsza. Przepraszam, pan Piotr Nowicki? Zapytała, a jej głos był zaskakująco pewny. Mężczyzna odwrócił się. Tak, a o co chodzi? Zapytał, uśmiechając się lekko. Agnieszka spojrzała mu prosto w oczy. A może Marek? Marek Krajewski. Na dźwięk tego nazwiska uśmiech zniknął z jego twarzy. Zastąpiło go niedowierzanie, potem szok, a w końcu paniczny strach. Pobladł tak bardzo, że Agnieszka przestraszyła się, że zaraz zemdleje. Rozglądał się nerwowo na boki, jakby szukał drogi ucieczki. Nie, nie wiem, o czym pani mówi. To jakaś pomyłka. Wydukał, unikając jej wzroku. Nie, to nie jest pomyłka, i powiedziała Agnieszka, a w jej oczach pojawiły się łzy. Jestem twoją córką, Agnieszką. W tym momencie zza filaru wyszła Krystyna, stanęła obok córki. Ich spojrzenia spotkały się po raz pierwszy od 30 lat. W jego oczach zobaczyła cały wszechświat emocji. Przerażenie, wstyd, a pod tym wszystkim coś, co wyglądało jak niewyobrażalny ból. Krysia, wyszeptał jej imię, a to jedno słowo było potwierdzeniem wszystkiego. Jego nowa żona, która stała nieopodal, podeszła do nich zaniepokojona. Piotrek, co się dzieje? Kim są te panie? Marek czy też Piotr wyglądał jak człowiek zapędzony w kozi róg. Ewa, musimy porozmawiać, powiedział do niej, a potem zwrócił się do Krystyny i Agnieszki. Proszę, nie tutaj, chodźmy gdzieś, gdzie będziemy mogli spokojnie porozmawiać. Zaprowadził je do małej kawiarni niedaleko stadionu. Usiedli przy stoliku w rogu. Jego nowa żona, Ewa, usiadła obok niego, patrząc na nich z wrogością i niezrozumieniem. Cisza, która zapadła, była gęsta i ciężka. To Krystyna przerwała ją pierwsza. Jej głos był cichy, ale drżał z tłumionych przez dekady emocji.
Dlaczego? Zapytała. Tylko tyle chcę wiedzieć. Dlaczego? Marek westchnął ciężko. Przez chwilę wyglądał, jakby nie wiedział, od czego zacząć. Jego wzrok błądził po blacie stołu. W końcu podniósł głowę i spojrzał na Krystynę. To nie było tak, jak myślisz, zaczął. Nigdy bym was nie zostawił. Nigdy. Więc co się stało? Wtrąciła się Agnieszka. Zniknąłeś. Zostawiłeś nas bez słowa. Zbudowałeś sobie nowe życie, nową rodzinę. To życie nie jest moje, powiedział cicho Marek, a w jego głosie pobrzmiewała gorycz. To wszystko jest kłamstwem. Od 30 lat żyję w kłamstwie. I wtedy zaczął opowiadać. Historię tak nieprawdopodobną, że Krystyna i Agnieszka słuchały jej w osłupieniu. Okazało się, że Marek od początku lat 80. był zaangażowany w działalność opozycyjną. W zakładach, w których pracował, działała komórka podziemnej Solidarności. Marek, jako inżynier, miał dostęp do drukarni i materiałów. Pomagał w drukowaniu i kolportowaniu ulotek, biuletynów, prasy podziemnej. Była to działalność śmiertelnie niebezpieczna. Służba bezpieczeństwa deptała im po piętach. Podróż do Wrocławia miała być nie tylko wizytą rodzinną. Marek miał za zadanie przewieźć bardzo ważne dokumenty, listę kontaktów i planowane akcje strajkowe w całym regionie. Ukrył je w specjalnie przygotowanym podwójnym dnie swojej walizki.